Siema, skurwysyny. <laughs> Generalnie to znalazłem program, dzięki któremu jesteśmy w stanie kontrolować postać w grze i ogólnie samochody i w ogóle za pomocą głosu, co nie? Jakby zacznijmy, zacznijmy od tego, że pokażę wam ten program, poczekajcie. Całość wygląda sobie tak o, generalnie. Ja testowałem to sobie na For Life'ie, przyznam wam się, i tam nie działało. Zrobimy tak, że ustalimy sobie komendy i chciałem zrobić, wiecie, jakiś taki odcinek, jak sobie pojeździmy po prostu po tym mieście, może nawet zrobimy jakiś challenge, może nie wiem, kurwa, dookoła mapy, a może na Mochiliad, nie wiem, zobaczymy. Testowałem sobie już komendę do przodu i nazwałem to podeszwa, co nie? Więc jakby podeszwa działa. E, ty, tyle mogę wam powiedzieć. Dobra, i tak, zacznijmy sobie od rozrysowania tego. To będzie taka moja ściąga, na którą będę sobie patrzał. Nie będę mówił, że, że jakby sam wpadłem na ten pomysł, bo widziałem coś takiego na, na amerykańskim YouTube i tam gościu to robił z G T A pięć chyba i mi się tak spodobało, że powiedziałem, że muszę to zrobić na For Life'ie, co nie? Po prostu muszę.
Doritos.
Jakby do przodu to jest podeszwa, co nie? I to jest na jakieś pięć sekund ustawione. Prawo. Tak, w lewo to... Ej, dobre, w lewo to będzie w prawo. Poczekajcie. Generalnie to też jest... E, wykrywa chyba po angielsku, więc nie wiem, czy będę musiał mówić z jakimś akcentem. Będzie, wiecie, prawo, lewo, lewo bullet. Czy prawo jest już... Znaczy w lewo jest już... Znaczy w prawo jest... W lewo jest w prawo. A w prawo będzie bullet. Dobra. I to będzie moja ściąga. Tu będę sobie patrzył, jak, jak zapomnę. Przetestujmy to sobie. Muszę to z takim amerykańskim akcentem powiedzieć. Prawo. Prawo. A możliwe, poczekajcie. A może jak dam V w prawo? Prawo. O, działa! <laughs> Dobra, to będę mówił prawo. <laughs> Czekajcie. Podeszwa. Podeszwa. Yy, bullet. Bullet. Yy, prawo. <laughs> Kurwa, nie wiem. Yy, działa. O nie, wykryło się prawo. Kurde, czekajcie, bo to jest dobre. E, teraz komenda do tyłu jeszcze. <laughs> O mój Boże, to jest piękne. Komenda do tyłu. Głosowanko na komendę, co ma być do tyłu? Na czym będziemy jechać do tyłu? E, to niech będzie te szambo, tylko przez S H trzeba to napisać, żeby się, żeby się ogarnęło. Szambo. No i kurde, działa! <laughs> Szambo. O, i co, czekaj, co to było, co to było w prawo? Bullet, dobra, i teraz podeszwa. Bullet i podeszwa, lecimy. Bullet. Podeszwa. Bullet, podeszwa. Bullet, podeszwa. <clears throat> Może, <clears throat> a, z amerykańskim akcentem to trzeba, czekajcie. <clears throat> Podeszwa. Czemu podeszwa nie działa? <laughs> No kurde. C J. O właśnie, C J, ale to muszę po prostu napisać C J, to, to da radę? C J powiedzmy. C J, <laughs> jaki gruby. Dobra. C J. O, y, prawo, le, bullet, kurde, no. <laughs> C J, bullet. O, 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 działa, działa. Prawie, trochę działa. Bullet, C J.
<laughs> Co jest? Szambo. Bullet. Szambo. Kurde, to będzie ciężkie. O, teraz będzie idealnie tam prosto. Dobra, lecimy w to. C J. C J. O. E, prawo. Kurde. <laughs> Bullet. C J. Kurde, dobra, pojedziemy inną stroną ewentualnie. O, tak trzeba tak, wiecie, tak to wyczuć, tak, nie? A to jest do zrobienia, to jest do zrobienia, mówię wam. Elegy weź, yo, Elegy, to już w ogóle nie będzie jeździć. My naprawdę po drogach my się nie będziemy trzymać raczej dzisiaj, nie? Szambo. O, tyłem tam dojedziemy. <laughs> Prawo. Szambo. O. No i kurde. <laughs> Jakie to jest głupie. Prawo. C J. Dobra. Masno. C J. C J. Bamboleo. Dobrze, dobrze, działa, działa. <laughs> C J. Bamboleo. Bamboleo. Masno, masno, nie, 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 kurde. <laughs> No, tak, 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 tak myślałem, nie? <laughs> Oj, teraz każdy zaczął suby nagle dawać, dziękuję, dziękuję, witam. C J.
Odpalam Sigibona.
O, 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 stop, stop, kurde, no musiał przejść przez to. Szambo. Eee, Sand King.
Odpalam Sigibona.
Ile tych gibonów jest odpalanych, ludzie, wy narkomani jacyś, nie? Eee, ej, będzie tylko na PyLife czy też na For Life? Wiesz co, chciałem zrobić na e, For Life'ie, ale się nie udało, bo oni mają tego antybota, co nie? Że, że nie można ża- żadnych jakichkolwiek programów, e, które wiesz, jakby imitują klawiaturę i w ogóle chyba coś takiego. Mają jakieś zabezpieczenia przed tym, próbowałem. Masno, C J. C J. Masno. E, prawo, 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 <laughs> prawo. <laughs> Jakie to jest głupie. C J. Prawo, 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 prawo. <laughs> Kurde.
Odpalam Sigibona.
O, Urban odpala Sigibona, no dobre i to. A no tak, przecież skryt jest jeszcze. Czekajcie, zapomniałem o skryt. A to jest to długie, nie? Skryt! <laughs> To działa! Ja nadal nie wierzę, że jakiś kurde skryt działa, nie? Skryt! Skirt! <laughs> Ej, ja będę te, ja mogę raperem zostać dosłownie, co nie? Skirt! Skirt! <laughs> Brzmi jak delfin, kurde, pływam, skirt! Bullet. C J.
Dobrze, dobrze, szambo, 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 nie, szambo, teraz szambo, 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 szambo. Dobra, nie jest źle. C J. Prawo. Dobrze? A nie, teraz musimy bullet chyba. O, dobrze, ale tutaj pomagacie, czekajcie. Skrt! Skrt! O. Bamboleo. C J. Bamboleo. No, tak, tak średnio bym powiedział, tak średnio, no. Skrt! Dobrze, dobrze. C J, Masno. Masno, dobrze. E, kur, co, jak było w lewo? Zapomniałem, jak było w lewo. Aha, no tak, prawo to było w lewo. No tak, oczywiste to przecież, nie? To będzie teraz tak. Prawo. Szambo. Dobra. Prawo. C J. O, no proszę, ja, ja już to, ja to ogarnąłem, nie? Tutaj to jest easy, easy, easy game, nie? Easy life. O, o, dobra. I teraz skryt. Y, znaczy, masno. Dobra. I skryt. Skryt. Jedziemy, skryt! <laughs> O mój Boże, teraz się modlić, żeby do wody nie, nie wywalić się, nie? C J. C J. Dobrze, dobrze, dziękuję, pomagacie mi. Bamboleo. Dobra, Bamboleo. C J. Dobrze. Ja się boję, że teraz do wody, wie, to jest naprawdę, góra Chiliad jest już tutaj, co nie? Jeśli ja się teraz do wody walę, to będzie koniec. C J. Dobra, masno. O, nie, nie. <laughs> O nie, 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 stop, poczekajcie. O mój Boże. C J. Dobrze, już chyba nic nam się nie powinno stać, nie? Dobra, jesteśmy. O, już chyba najcięższa ta część za nami, nie? Wepa, ile donate'ów dostałeś? Ja nie wiem, ile ja donate'ów dostałem, naprawdę. Dzięki za wszystkie donate'y, nie? Na- Sorry, że nie mówię, ale to jest takie skupienie teraz. Skirt! <clears throat> Skirt! Dobrze. Bamboleo. Dobra. Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze, jesteśmy bardzo blisko. Jesteśmy w najdalszym punkcie, jakim udało nam się teraz ten, do, dolecieć już. Dobra. Yy, masno? Nie. Yy, bullet, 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 bullet. O, dobrze. C J. O mój Boże. Dobrze, dobrze, jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Teraz, o nie, to są te takie cienkie dróżki. O, o Jezu, coś tam wybuchło? Czy to ja wybuchłem? Ja wybuchłem! Ja p***.
Szambo. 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 C J. Masno. Dobra, dobra. Nie, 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 nie. <gasps> O, było blisko, dobra. O nie, o nie. Skrt! Prawo. O! <laughs> O mój Boże, to było takie... O, to było to prawo, to było takie, wiecie, to było takie uh, na krawędzi, nie? Masno. Agniecha. C J. Jest dobrze, jesteśmy bardzo blisko. Co to jest takie jasno, kurde? Czy to są jakieś opady śniegu? O, no właśnie, co to ma być? Szambo. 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 Agniecha? O nie, o nie, o nie, o nie, nie! Szambo, szambo, szambo! Dobrze, dobrze. Pan Wiesio mnie tu będzie ratował. Coś czuję, że to dzięki panu temu. Dzięki, dzięki panu Wiesiowi uda mi się tam wjechać, nie? C J. C J. Czekajcie, teraz tak. E, prawo. Prawo. C J. <gasps> O, dobra. Agniecha. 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 Dobrze. Agniecha. Skrt! Dobra. Im więcej skryt, tym bardziej mnie kochasz. Sk- Ła, <laughs> walnąłem się w palec jeszcze. Skrt! No, ale to gdyby nie pan Wiesio, to by się nie udało, co nie? Aż tak wysoko dojechać. Albo to by się udało, ale znacznie później. Prawo. Prawo. Agniecha. Dobrze. Tu jest taka dziura, ja się boję tam wpaść. Skrt! Bamboleo. Dobra. Omijamy dziurę. Bamboleo. Bamboleo. Skrt! <laughs> Skrt! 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 O! O, <laughs> udało się! Po trzech godzinach streama udało się! O, <laughs> Agniecha jest dumna. Jak ja, jeśli jeszcze raz usłyszę takie skryt w jakiejś piosence, nie, to mi się to będzie przypominać za każdym razem, nie? Jezu, dzięki, dzięki panie Wiesio, nie? Gdyby nie ty, to bym tutaj pięć godzin siedział, naprawdę. To jest M V P, <laughs> naprawdę. To jest M V P tego meczu, nie? Dejzik też mi tam wciul pomagał na początku z tym skuterkiem. O mój, dzięki w ogóle wszystkim, którzy mi tu pomogli. No, naprawdę, to, że byliście <laughs> jebać disa, ja pierdolę. Masz ten moment, żeby coś powiedzieć? Nie.
<laughs> Pozdrawiam rodziców, witam. Naprawdę, byli tyle osób, cały czas było tam po czterdzieści osób, nie? Na początku w ogóle było chyba z siedemdziesiąt, nie? To już w ogóle. <laughs> Tu czemu J D? Ej, ja, ja tego nie rozumiem, nie? J D było tak dawno temu, teraz to chyba bardziej mem jest, nie? W ogóle jak to wygląda? Wy to widzicie, jak to wygląda? Jak to jest rozpisane, to jest ten w ogóle ten program cały do tego. Eszkere, szambo w ogóle lekko do tyłu, bullet, masno, prawo. O, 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 idealnie. No prawie idealnie, dobra. Czekajcie, wyłączam ten ogranicznik, nie? Uwaga, <laughs> lecimy. Skrt! Dobra. E, e, siema, skurwysyny! <laughs> O kurde! O Jezu!